Siemaneczko, tutaj Nicodemus Kruk. A! Jestem Herobrine. Ja przejmę teraz Minecrafta. Pobawimy się w Monster Scholl z Endermanem.
What the fuck?
Tak. Który w ogóle nie umie być straszny.
Cześć, siemanko.
Cicho, no i który w ogóle nie umie straszyć. To było głupie. What the fuck? Co tutaj się stało? Herobrine już nie będzie, załatwiłem go.
Jezu.
Jeszcze dodawki. Będzie chciała pewnie. No i idziemy na lekcję potek. Proszę wychodzić.
Dobrze. Dobrze, no.
Nie, potwór nie jest śmieszny.
Ja. Dobrze, siada. Siada.
Shift. What the fuck. Dobrze, kto chce pierwszy zrobić potki?
Nie.
To chodź, Enderman. Nie na shifcie! Masz tylko siedzieć na shifcie.
Aha. No jasne.
Tego. I zaraz się zrobi. Dobrze, to się robi. Proszę odejść.
Me.
Nie trzeba tutaj iść.
Crafting. O!
No ice cream.
Co za kula?
Aj, magma cream. Ciekawe, jaką Majka?
Idę do ławki.
Już Majka! Znaczy Enderman.
No gdzie ta potka?
Tu i teraz wsadza coś tu. Czy najpierw to, czy to?
Gdzie to?
No i teraz ci coś to zrobi.
Idę do ławki.
Rzucana!
Co?
To chyba rzucana ci się zrobi. Jak odkażesz, jak się robi rzucaną, to ja ci... To ja ci dziękuję.
Ale to będzie moja.
No, ale ja ci podziękuję.
A co to jest rzucana?
O! Masz potkę na lepsze bicie. Dobrze. A czy chcesz ją zrobić lepiej? Nie, na słabsze bicie. I możesz spać. Musisz to dać, żeby była jeszcze inna. Proszę iść stąd.
To.
Wow. Strange? To było, kurde, lepsze bicie chyba.
A ty jesteś na wszystkie rzeczy?
Nie.
Mhm.
Przecież to jest szkoła. Wow! No niewidzialność! Wow. Teraz wypij tą potkę.
Moja! Okej.
Ale
Co?
Jak to wypiłaś, to jesteś głupia. Nie, masz tą wypić. Teraz.
Tą?
Mhm.
Tą fioletową?
No.
Jak ja jestem?
Aha, na słabsze bicie masz.
Mogę
Aha, a wtedy było lepsze bicie. No bij. Aha, ty w ogóle nie możesz bić tą potką. O, fajna potka. Dobrze, teraz inną potkę. Proszę. Nie.
Co ty robisz?
Nic, masz wsadzić i brodawkę najpierw teraz. Nie masz pić samej wody. Ale to będzie długie.
Tutaj miała być potka.
Nie.
Już się zrobi. Zrobiła się. Teraz tutaj dać jakąś TZ, tak?
Tak, ale musisz to, bo to wybrać.
No.
Ja potem zobaczę, jaka to pota. Ale ty nie bierz tej poty, bo jeszcze...
Mogę iść do pokoju?
Dobrze. Nie, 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 lekcja.
Bo muszę odnieść potkę.
Nie, lekcja jest.
Nie mogę. A jestem niewidzialna?
O, na nie, widzenie w nocy. O, to jest dobre.
Nie widzenie, czy widzenie?
Widzenie w nocy.
Jaka?
No niewidzialność. No, invisible, no to niewidzialność. 3 minuty niewidzialność. Enderman? Ender?
Jestem tutaj naprzeciwko ciebie. <laughs> No nie bij mnie.
Jesteś? Jesteś? Jesteś?
Nie bij! Nie bij!
Dobra, teraz idziemy się uczyć parkouru.
Nie!
Tak, idź.
Gdzie jest parkour?
Idziemy się... Chodź.
No ja pierwsza!
Jesteś niewidzialna. Proszę wchodzić. Proszę skakać. No, Majka!
No skaczę.
Mleko. Mleko trzeba tobie.
Co?
Muszę cię zepchnąć. Tobie trzeba mleko.
Dlaczego?
Kurde, zrobimy cięcie. Dobra. Dobrze, proszę przechodzić parkura.
Dobrze.
Oj.
Coś mi się udało.
Ciekawe jak dopiero jest pierwszy dzień. No, ja nie mogę jeszcze raz.
No procent. <laughs>
Jak ja to umiem przejść, patrzcie. Tak.
Nauczyciel tego nie robi.
Tak robię. Patrzcie, tak, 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 tak.
Dobra, idę.
Ja nie mogę.
Co? Co ty zrobiłeś takie dalej?
Da się tutaj doskoczyć. No, patrz, na sprincie.
A ja nie mogę zrobić sprinta tak szybko. Patrz.
No, sprint.
A ja nie umiem tak szybko zrobić.
No to jest sprint. Oj Boże, Boże. Potki to ty kochasz robić.
No nie wiem.
Proszę iść na parkour.
No ale no, ja się zabiję, jak upadnę. Mi nigdy się tego.
Musisz.
Muszę.
Jak ja sobie lubię tego parkura przejść.
Wiesz, to za daleko.
Sprint!
Ja nie umiem tak szybko.
Sprint tylko trzeba. Ja będę czekał. Trochę do tyłu trzeba było.
Ta, do tyłu, jak ja byłam przed klockiem.
No. Tak.
Jeszcze, jeszcze raz.
I skoczyłaś.
Idziemy.
Gdzie?
Na dwór.
Po co na dwór?
Po co? Nie ma dyskutowania z Herobrine'em. Herobrine.
No to idę na dwór.
Herobrine. I mean to Herobrine jest duży. Herobrine.
Przerwa.
Nie ma przerwy.
Wiesz, takie grube drzewo też.
Cześć.